Siemano mordeczki, z tej strony Mieczyk, a dzisiaj jesteśmy na CSGO Skins i oczywiście poweźcie na stronę z kodem Mieczyk, macie 2 zł i 10 groszy na start, no i 10% do doładowania, także lecimy. Na sam początek tutaj z 5% skrzyneczkami z Chantico's Fire, także no zobaczymy, czy coś fajnego siądzie, no i już jak widzicie, kurczę, myślałem, że pierwszy strzał i będzie emeczka, tutaj Chantico's Fire, będzie fajny zarobek, jedno kliknięcie jest to 50 zł, także klikniemy sobie tutaj ze 4 razy, no i zobaczymy, czy da radę zarobić, no i jak widzicie, wpada już do nas tutaj 127 zł, także no drugie kliknięcie i już mamy tutaj zarobek ponad dwie dyszki. No nie jest to jakiś duży zarobek, ale zawsze jest, wpadła jedna emeczka, także spoko. Dobra, damy tutaj jeszcze ze dwa razy tej szansy tej Chantico's Fire'owi, kurczę no niestety Angry T nam tutaj wylatuje, wściekły ziomuś, także last chance. Tutaj 5% na Chantico's Fire, no i nic nam nie przelatuje nawet, tutaj jeden Guardian tylko, także trudno mordeczki, lecimy dalej na jakiegoś case batelka, tutaj za 100, nie, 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 to chyba będzie za długie, sami musimy stworzyć case batelka, no i zobaczymy, co tutaj będzie, może 3% na Tigera, nie, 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 to jakieś za drogie skrzynie są, mordeczki, chociaż damy sobie w sumie jedną, no i polecimy na dwie osoby za 819 zł, także jedna taka skrzynia 300 zł, także to no, spore koszty są, ale miejmy nadzieję, że coś fajnego nam tutaj siądzie. No i na sam początek leci tutaj Luxurious Case'ik, no i co to będzie, no niestety. Kurczę, no nie jest to jakaś duża w sumie różnica, tutaj Well Worn Print Stream, no nie, kurde, Underdog, mogłem brać Underdoga, no i na 3% Isamu zgarnia bajoneta za 6,5 tysiąca, także to jest naprawdę powalone. Nie wiem, jak to możliwe, no kurczę, jedna tutaj skrzynka i ziomuś zgarnia bajoneta, także nie wiem, no może ja dam sobie tutaj jedną szansę, jedną taką właśnie ciekawą, kurczę, tutaj Tiger Tooth przeleciał obok, może jest to zbyt głupie, co robię, ale jeszcze raz, jeszcze raz kliknę to, no nie, no przelatują mi koski, ale niestety no to no wypada jakieś gówno, nie, naklejeczka, także trzeba się tutaj odkuć na case battle i iść tutaj za 500 zł na 10 skrzyneczek. Może w sumie skopiujemy sobie taką bitewkę, no i underdoga tutaj damy, no bo bot Isamu będzie dodawany, a bot Isamu ma tutaj bardzo, no, bardzo dobrego farta, trafia bardzo zajebiste skiny, także myślę, że możemy tutaj wyciągnąć naprawdę fajny profit na underdogu, także trzymamy kciuki, no i jak widzicie na sam początek Man o' War wpada, także wygrywamy, no nie jest to duży, duży tutaj przewaga o 3 dyszki, ale już Mecha Industries za 140 zł wpada na konto Isamu, także no jak widzicie bot Isamu ma mega farta, polecam go dodawać tutaj do bitewek Underdog, no i zgarniać jakieś fajne proficiki. Ja tutaj zrobię łyczka, no jak widzicie znowu kałaszek leci tutaj za 7 dyszek i jest ok.
Tym razem Deagle Konspiracja, no cały czas ma lepsze skiny od naszych. Już 430 zł zrobił, już 500 zł zrobione jest, także bitewka, jak widzicie, będzie zwrócona, no i będzie nawet tutaj proficik, tutaj z 50 na 50% wypadł niestety Safari Mesh. Ale trudno, trudno, no my raczej nie dogonimy już tutaj bota Isamu. Przedostatnia skrzyneczka, ostatnia będzie dead case'ik, także wiadomo, o kurde, nie no, nadrabiamy, nadrabiamy mordeczki. Już tylko 150 zł jest różnica, ale miejmy nadzieję, że to nie będzie jakaś, jest, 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 mamy to, mordy, mamy to. Także 1000 zł wpada na nasze konto, dokładnie 1030 zł, także odkuliśmy się, 1800 zł już mamy. Także spoko bitewkę znaleźliśmy. Tutaj też jakaś myślę, że jest w miarę spoko bitewka. Także na underdogu oczywiście 3% może nie, ale zrobimy sobie 5% na Chantikos tutaj 4 razy dokładnie, na Simowka ze 3 razy, albo po 3, damy tutaj 3 razy na to, 3 razy na to. Zobaczymy, no zobaczymy, co tutaj lepiej odda, no i bot Isamu. No i bot Rosso również potrafi jakieś fajne tutaj skinki wyciągnąć, także czemu by go nie dodać. No i na sam początek, no niestety nie wypadło tutaj nic, tylko naklejeczki Master Guardian. No i już bociki samo, jak widzicie, zgarnia kałaszka Redline'a, także jest 68 zł na prowadzeniu, już Hyper Bestia również jest na jego koncie, także no jak widzicie będzie już chyba zarobek z tej bitewki, jeszcze tylko jeden skinek ktoś musi tutaj trafić, najlepiej to by było, żeby bot Rosso tutaj trafi jakoś Chantikos Fire, kurczę, myślałem, że to będzie akurat ten moment, ale trudno, 170 zł na koncie bota Isamu. Mam to, mam to, mordy, jeszcze 500 zł. Znaczy nie chcę krakać, nie chcę krakać, ale no myślę, że już to mamy, mordeczki. Także jeszcze ostatni tutaj skrzyneczka, no oby tutaj Asimov nie wypadł na nasze konto, no i mamy to, mordy. Jest ładnie, no proficik coraz lepszy się udaje, razy 3 tutaj zrobiliśmy to, co wsadziliśmy, także 2300 zł już się odkuwamy. Naprawdę bardzo fajne bitewki tutaj znajdujemy. Także czemu by ich nie przetestować jeszcze raz? Tutaj na underdogu damy, ale nie na 1%. Spoko są te skrzyneczki z procentami, ale ja bym wolał no trochę mieć więcej jednak procent. Na przykład 5 takich skrzyneczek, no i 5% na Chantikos. Myślę, że na 3 osoby underdog, dokładnie tak. 10 skrzyneczek tutaj na 5%. Także myślę, że coś ciekawego może siąść. Oczywiście bot Isamu i bot Rosso, czyli najlepsi przeciwnicy do underdoga. Zawsze najwięcej wyciągają. No i kurczę, jak widzicie, wyciągnęliśmy, ale niestety ten kałaszek w StatTraku. Niestety, bo jest to underdog, także liczymy, że tutaj jeszcze bot Isamu i bot Rosso nadrobią trochę. No i no, trzymamy kciuki, mordeczki, trzymamy kciuki. Bot Isamu musi coś zdobyć, bo on jednak ma tutaj potęgę. Także myślę, że coś tutaj mu wyleci, coś ciekawego.
Nawet taka Chantico's Fire za 500 zł. No jak na razie tutaj kałaszków nie widać więcej, jak na razie 3 tylko wypadły. Dwa Asimowi Legion of Anubis, to teraz lecimy z emeczkami, no bot Rosso rozpędza się tutaj ostro. Prawie już nas tutaj dogonił, także potrzebujemy jeszcze jednego skina u bota Rosso, no i 525 zł minimum u bota Isamu, także wątpię, że da radę to spełnić, ale no zobaczymy mordeczki. No na trybie klasycznym bym wygrał, ale na underdogu przegramy chyba dokładnie z botem Isamu. No ostatni tutaj skinek, no nie, nie będzie farta, także trudno mordeczki, 224 zł w dupę, no i 1000 zł tam Isamu wyciągnął, także naprawdę ostre profity można wyciągnąć. Dołączamy tutaj do gościa 5%, 10 skrzyneczek. <laughs> Podobają mi się te skrzyneczki, no myślę, że mamy tutaj okazję na dużego farta, na duży zarobek, także czemu by jej nie wykorzystać? 280 zł tutaj za te 10 skrzyneczek, także są to 5%. Także zobaczymy, zobaczymy mordeczki, jak na razie nikt nie dostał jeszcze żadnego kałaszka, także jest lipa, no coś tutaj słabo daje, ale no miejmy nadzieję, że to będzie to i dostaniemy Asimowa za 500 zł. Także dawaj CSGO Skins i mamy to mordy, tylko za ile? Za 270 zł, dobra. Nie jest to najgorzej, ale my potrzebujemy tutaj czegoś lepszego. Już bitewka nam się tutaj, jak widzicie, zwróci, ale coś jeszcze by nam się tutaj przydało w tym ekwipunku. No jeszcze jeden kałaszek taki piękny. No ale oby nikt tutaj z moich przeciwników nie wyciągnął takiego kałaszka. Jeszcze dwie skrzyneczki zostały. No i przynajmniej zwróci nam się tutaj ta batelka. Nie, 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 proszę cię. Jest. Dobrze, dobrze, dobrze. Myślałem, że ten headshot jest droższy. No i na sam koniec jeszcze tutaj myślałem, że coś wpadnie, ale nie, nie wpada, także zgarniamy proficik 357 zł, także spoko. Powoli do przodu. No i tutaj nową bitewkę założymy sobie. Czekajcie. Damy sobie 3% jeszcze raz na Tigera. Myślę, że to może być spoko. Anarchy Case'iki 2, 1 Beast Case'ik. No na grubo polecę, ale trzeba to przetestować. Może dorzucę jeszcze jednego tutaj Tigera. Także no jest to może głupi, może jest to głupi sposób, ale trzeba go wypróbować, także dodajemy bota Isamu na underdogu. Dwa razy tutaj może wypaść kostka, taka jak wcześniej, także bot Isamu jest, kurwa jest! Nie wierzę w to. Tiger Tooth Bayonet, tak jak myślałem, tak się stało. Czyli no, bierzecie po prostu underdoga, bierzecie swoje ulubione skrzynie, no i bot Isamu trafia wam najlepsze tutaj skinki, no i wychodzicie z mocnym profitem. <laughs> Nie spodziewałem się tego, Ale miałem nadzieję, że to się wypali. No i wypaliło. No oby tylko tutaj karambita nam nie oddało tym razem. Dobrze, dobrze, dobrze. Także zarabiamy sobie tutaj, no i wpada nam do nas 3143 zł. Także no kończymy ten odcinek tutaj z kwotą 4095 zł. Także otworzymy sobie jeszcze tutaj jakiegoś dead case'ika na sam koniec. Zobaczymy, co poleci nam tutaj z tych 84 zł. No Neon Noir. Także Neon Rider, no i co byśmy z tego mieli? 170 zł, także i lecimy dalej, no 170 zł, także już możemy sobie tutaj lepszą skrzyneczkę otworzyć, na przykład taką Anarchy Case'ika, także otwieracie sobie Beast Case'ika, znaczy Dead Case'ika, sprzedajecie, macie 170 zł, otwieracie Anarchy Case'ika, no i co wam wylatuje? Taka piękna AWP, chromatyczna aberracja i ona będzie warta no 110 zł, także już ostatnie tutaj skrzyneczkę. Beast Case'ik, no dorzucacie te 16 zł, tam z kodem mieczyk wpłacacie ze 12, no i wam dorzuca jeszcze te procenty. No i co to będzie, mordeczki? No 65 zł. Także tyle, z takim skinkiem byście skończyli. No i mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał, jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę i życzę wam miłego dnia. Siemano mordy.